Witajcie moi drodzy. Jak ja idę z elektroniką, to oczywiście z torebką, tym razem na ramieniu, ale taką trochę nietypową torebką. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o takim naprawdę, mnie on bardzo zaskoczył pozytywnie, prepersowym tablecie, który mogę rzucić, nic mu się nie stanie. Mogę wziąć go i tak pozwolę sobie, chodźcie tutaj razem ze mną. Obrót, obrót, obrót. Mogę go wziąć, chwila, moment. Magiczną nóżkę tylko podniosę. Mogę go wziąć i dobra, zrzucę go w tym. I co? O, wpada mi do wody. Ojejku, nie będzie działać. Jemu też się nic nie stanie. I dalej działa. Działa, działa. Więc taki właśnie szalony sprzęt dla preppersów dzisiaj Wam przedstawię. Więc możecie go zabrać gdziekolwiek chcecie, a jakie ma właściwości i jakie ma możliwości, to o tym w dzisiejszym filmie. Serdecznie Was zapraszam. Moi drodzy, dzisiaj do testów trafił do nas tablet. Tablet nietuzinkowy, jak widzieliście, wygląda jak torebka, ale generalnie do torebki mu bardzo daleko. Możemy go wybełtać w błocie, możemy go wrzucić do wody, on dalej będzie nam działał. Jest nieprzeciętny. Dlaczego jest nieprzeciętny? Nazywa się oukitel RT7 Titan. Titan. Tytan. No tak, jak najbardziej. Możemy wrzucić na niego wszystko, on to przeżyje. Jakie testy udało mi się z nim wykonać? Bo dostałem go do testów od firmy OUKITEL, za które oczywiście serdecznie dziękuję. Jego nieprzeciętne właściwości jak najbardziej przydadzą się preppersom i na tym się skupię. Nie będę się skupiał o rozdzielczości ekranu, o tym, jaka jest karta graficzna, jak gry wam będą działać, bo oczywiście no to nas nie interesuje jako preppersów. Interesują nas właściwości takie, które pozwolą nam przetrwać, ewentualnie ułatwić przeżycie w trudnej sytuacji. Jak widzieliście, jest zbudowany kolosalnie. Jest bardzo gruby, waży tyle, ile worek z soli kłodawskiej, czyli ponad kilogram, a razem z tą metalową podpórką waży około kilograma 200, więc jest dość ciężki. No to nie jest to torebka dla kobiet, raczej dla osób, dla mężczyzn, którzy są w stanie udźwignąć <laughs> taki tablecik. Moi drodzy, co on jeszcze posiada oprócz tego, że jest praktycznie, no może nie, że niezniszczalny, wszystko jest zniszczalne, ale tutaj w miarę możliwości. Ma certyfikat IP68, IP69K, który pozwala na właśnie, jak powiedziałem, bełtanie w błocie, bełtanie w wodzie, poddawanie dość mocnym strumieniom wodnym i nie powinno jemu zaszkodzić. Wszystkie części takie newralgiczne, które są w nim zawarte, są zabezpieczone. Tutaj mamy wszelkie porty, które są dodatkowo pod zaślepkami, więc nawet jeśli zamoczymy to w wodzie, tak jak widzieliście, nic się temu nie stanie.
A ekran dodatkowo został zabezpieczony przez producenta dodatkową folią, szkłem około 1 mm on ma, więc dodatkowo jeśli porysuje się, no to nie porysuje Wam się ekran, tylko porysuje się Wam właśnie to szkło, które zawsze można na nowe wymienić. Dlaczego ten tablet jest taki gruby? Pewnie się zastanawiacie. A więc, moi drodzy, on jest taki gruby, dlatego że ma nietuzinkową baterię. I pewnie się zdziwicie, ja doznałem szoku, że tablet może mieć baterię o pojemności 32 000 mAh. Jak próbowałem zmęczyć ten tablet pod względem tego, żeby wyssać z niego energię, to zajęło mi to 2,5 dnia. W sumie licząc. A mianowicie odtworzyłem na pełnej jasności film streamowany z internetu. No i liczyłem tylko, jak te procenty bardzo powoli spadają. Jak już mówiłem, jest olbrzymia bateria, ale plus tej baterii jest taki, że nie tylko zasili nam ten tablet. Możemy podłączyć inne urządzenia i jest ładowanie wsteczne. Czyli jeśli mamy telefon lub jakieś inne urządzenie, które chcemy naładować, a nie mamy powerbanka, podłączamy do tego i część energii zostanie wyssana z tego tabletu kobylastego do naszego urządzenia elektronicznego, które chcemy podładować. To jest jedna z głównych zalet. Ekran jest 10-calowy, wystarczający, żeby wszystko ładnie odczytać. Jest dość jasny w promieniach słonecznych, więc widać na nim, co się dzieje. Dodatkowo dużym plusem jest to, że ma zestaw kamer. Kamer takich trochę nieprzeciętnych, wiadomo, nie będziemy zdjęć tym pstrykać, ale ma on specjalną kamerę, która pozwala nam widzenie w nocy, czyli Night Vision Camera, taka kamera wizyjna nocna. Czyli jeśli uruchomimy tablet, będziemy widzieć dokładnie, co się dzieje w naszej najbliższej przestrzeni w nocy. Normalnie nie będziemy widzieć, a tutaj patrząc na ekran nam się to wyświetli. Więc to też może być dość dobre, szczególnie na różnych wypadach do lasu, w góry, gdzie jest ciemno naokoło, słyszymy jakieś szemranie, <laughs> zawsze możemy sobie ten aż noktowizor tabletowy odpalić i zobaczyć, co się dzieje wokoło nas. Dodatkowym elementem naprawdę sprytnym jest właśnie ta zamontowana na 4 śrubki poręcz. Możemy sobie podpórkę zrobić do wykorzystywania, możemy też łatwo przenieść czy na budowie, czy w jakimś miejscu, gdzie pracujemy, w zakładzie mechanicznym, samochodowym lub jakimkolwiek innym, który wymaga urządzeń trudnych do zniszczenia.
Dodatkowym elementem jest oczywiście taki standard, bo też mamy to w smartfonach, jest latarka, możemy poświecić sobie, żeby doświetlić okolice, ale również to, że możemy wykorzystywać to urządzenie jako telefon. On ma możliwość wsadzenia karty SIM do środka, no i używania tego tabletu jako telefon. Nie chcecie nosić telefonu w kieszeni, chcecie mieć jedno <laughs> urządzenie, które pozwoli Wam również wykonywać połączenia telefoniczne. Ten tablet Oukitela również Wam na to pozwoli. Dodatkowym aspektem, który może być wykorzystywany, biorąc pod uwagę, że mamy baterię naprawdę taką olbrzymią, jest wykorzystanie GPS-a. Akurat on jest wyposażony w moduł GPS, który pozwoli nam na wykorzystywanie tego w terenie. No jesteśmy zlokalizowani, akurat jesteśmy na Wygwizdowie w okolicach Wrocławia. No i możemy sobie nawigować do woli, nawet bez internetu, o ile mamy mapy pobrane offline, czyli pobrane na urządzenie, a jest to jak najbardziej możliwe. Wiele różnych takich map jest dostępnych. Mówiłem o tym jakiś czas temu, jak przygotować telefon na trudne czasy, więc możecie wykorzystać to również do tego tabletu. Również pasuje, ściągnijcie wszystkie aplikacje właśnie na tablet i będziecie mieli w takiej cegłówce wszystko pod ręką. A teraz, moi drodzy, minusy. No wszystko ma minusy. No ten tablet też ma swoje minusy. No, dla jednych ciężar jest minusem. No dla mnie akurat nie, bo biorąc pod uwagę, że ma olbrzymią baterię, to jest dla mnie duża zaleta. Ale minusem, który wykryłem, jest, zobaczcie, jest tutaj radio FM, prawda? No właśnie, teraz mam wyłączony tutaj Airplane Mode, samolotowy. Włączamy radio, włącz słuchawki. Nie ma portu słuchawkowego. A jeśli nawet włączymy przez port USB-C słuchawki, to też nie będzie działać. Więc możliwe, że inne tablety tej firmy mają złącze słuchawkowe, które pozwala na wykorzystywanie tej funkcjonalności. No ale oczywiście to jest mały niuans, ale fajnie by było, jakby radio również tutaj działało, skoro aplikacja jest zainstalowana natywnie przez producenta. Kolejnym minusem, takim niewielkim oczywiście, ale w zależności jak to traktujecie, są łatki bezpieczeństwa. Akurat te urządzenie, które posiadam, ma Androida 13, czyli powiedzmy to jest wersja poprzednia, teraz wyjdzie 15, teraz jest 14 najnowszy. I niestety łatki bezpieczeństwa są z listopada 2023, czyli dość dawno temu. Ale w zależności od przypadków użycia, jeśli chcecie używać tego w wersji poza internetem, poza siecią, no to to akurat nie ma dla Was żadnego znaczenia. Ważne są inne właściwości, bardziej takie techniczne, które ten tablet posiada. Nie wiem, co o nim sądzicie, napiszcie w komentarzach. Mi się on bardzo podoba pod względem właśnie konstrukcyjnym i zastosowań. Takiego tabletu jeszcze nigdy wcześniej nie widziałem.
To wszystko, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego tabletu, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach. Postaram się oczywiście na nie odpowiedzieć. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem tego konkretnego modelu, oczywiście opis dokładny będzie tego, jak się on nazywa, co on posiada, tak żebyście mogli łatwo go zidentyfikować. To tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do zobaczenia w następnym odcinku.